Nadszedł maj, a maj to kolejny unboxing rzeczy Smart Home i nie tylko, które mamy dzisiaj dla Was, więc zapraszam. A co zobaczymy w dzisiejszym filmie? Zacznę od tego, który mnie na początku zasłaniał, czyli Yeedi Vac 2 Pro. Najnowszy Yeedi, który jest przeprojektowany głównie pod kątem mopowania. No i więc dzisiaj go otworzę. Mam go w tej wersji bez stacji do samoopróżnienia, bo stację do samoopróżnienia już po prostu mam z poprzedniego modelu. Co jeszcze zobaczymy? Kolejny głośniczek Tronsmartu, tym razem tronsmart Trip, czyli drugi chyba już głośnik outdoorowy, który mamy. Akurat zbliża się lato, zbliżają się wakacje, więc taki sprzęt może się przydać. Następnie mamy IKEA, które już dawno u nas nie było. IKEA i Vappeby. To ciężko jest zawsze wymawiać nazwy od IKEA, ale znowu mamy outdoorowy sprzęt. Tym razem jest to głośniko-lampka zewnętrzna. Zobaczymy, jak się sprawuje. I jeszcze jeden reolink, tym razem jest to reolink Argus PT. Niedawno mieliśmy Argus PT 2K, tu jest Argus PT 4 megapiksele. Zapraszam. Rozpoczniemy dzisiaj z IKEA. IKEA Vappeby. Nie wiem, naprawdę nie wiem, jak się wypowiada tą nazwę. Typowe tekturowe pudełko jak od Ikei. Oni tutaj nigdy specjalnie jakoś się nie rozckliwiają. Widzę tutaj, co mi się pierwsze rzuca na samym przedzie, to, że mamy do czynienia z Bluetoothem. Mamy lampkę oraz kabelek. Nie ma samej wtyczki, nie ma zasilacza. No i będzie to kolor szary. To nam mówi pudełko. Ok, na samej górze mam kabelek USB do USB-C. Super. Mamy mini instrukcję. Kolejną instrukcję i kopertkę z czymś czarnym. Co jest w kopercie? Elementy montażowe? Głośnika? Co ja sobie go mam sam złożyć? Mam membranę osobno? Trzy śruby. Ok, IKEA robi głośnik, więc jego też sobie musisz poskładać. Tyle? Jest czwarta. Dobra. Większa instrukcja. Naprawdę cały czas mnie intryguje. Autentycznie zestaw do składania. Musisz sobie poskładać głośnik. Dobra. A, oni mu uszy oddzielnie dali. Uszy sobie muszę skręcić. Dobra, no skręcę, żebyście zobaczyli, jak wygląda.
Wow. Wygląda jak hełm niemiecki. W dzisiejszych czasach? Serio? Dobra. Teraz szybkie przyspieszenie, a ja montuję. Dobra. Mamy to. Plastik jest solidny. Skoro hełm, no to musi być solidny, nie? Wiadomo. Ciężki stosunkowo. Działa po Bluetoothie. Od dołu widzę, że jest trochę więcej informacji. Aczkolwiek, co tu mamy? A, to jest output. Audio 10 W, światełko 1,5. Dobra, włączmy to i zobaczmy to ustrojstwo. Okej, tu się jakoś... To jest lampka? Jak się ciebie włącza, mój drogi? No tutaj jest jeszcze przycisk. O, razem przycisk od lampki. O, to mu świeci. To jest przedziwny sprzęt. Świeci mu jakby podstawa od dołu. Byłem pewien, że to światło będzie wychodziło jakby z środka, a świeci idealnie dookoła. A tutaj mamy przycisk Bluetooth. To co? Zobaczymy, jak gra. Udało mi się go uruchomić. Jeżeli myślicie, że trzeba kliknąć przycisk Bluetooth, żeby on się włączył i zaczął parować, nie. Ten duży przycisk, taki pewnie to jest to, nie? Nadal nie. Trzeba kliknąć ten przycisk. Przez ponad 1,5 sekundy. Musiałem zerknąć do instrukcji, bo mi się nie chciał włączyć, ale mój mały hełm tutaj stoi. To co? Odpalamy i zobaczymy, jaką ma moc. Basik porządny. Teraz czas na kolejnego robota od Yeedi. Vac 2 Pro, którym w sumie newsa o nim pisałem chyba z 2 dni temu. A tu już w rękach. Tada! Dobra, co my tu mamy? Instrukcja. Quick Start Guide. Czy jest po polsku? Jest tyle języków, nie ma polskiego. Jest francuski, włoski, ruski, koreański, a polskiego nie ma. No niestety. Więc podejrzewam, że tu i tu również. Instrukcja, jakaś deklaracja i instrukcja bezpieczeństwa. Więc to jest makulatura, którą dostajemy w zestawie. Tu już widzę samego robota. Wygląda bardzo podobnie.
Koła jeżdżą? Zostaw to. Ok, wygląda. Aha. Myśleliście, że będzie miał kamerę z góry? Więc ma kamerę z góry. A jeżeli myśleliście, że będzie miał kamerę z boku, to również ma kamerę z boku. Więc ten robot ma dwie kamery. No to już wiemy, czym się wyróżnia. Zdecydowanie. Dobra, co my tu mamy? Od góry widzę, że jest klapka. Tradycyjnie od Yeedi mamy pojemnik na kurz z wygodną rączką. Mamy nożyk. On ma takie wycięcie w tym miejscu, żeby wiedzieć, jak go włożyć. Fajnie. Tu jest przycisk Power. A włączę go. Dobra. Mamy dwie kamerki, tak jak wam wspominałem. Mamy główną od góry, która zawsze była. I mamy tutaj tą od przodu. Ciekawe, jak to będzie jeździło, bo nie ma radaru, ma tylko dwie kamery. A tutaj widzę, ma główną szczotę z gumą, która...
Please scan the QR code on the robot to download the app and get started.
Za chwilę. Tutaj ma, widzę, już nowszą szczotkę, bo ma z gumowymi zabezpieczeniami. Możemy ją nawet ściągnąć, pokazać i włosie, i guma. Zawsze były dyskusje, czy włosie, czy guma. Yeedi. No to włosie i guma. A ja z której strony powinniśmy mieć kamerę? Z przodu, z góry, z przodu i z góry. I po sprawie. Co my tu jeszcze mamy? O, tutaj jest to, co szukałem, czyli... O! Szczotka boczna również się znajduje i w sumie tyle, jeżeli chodzi o jego wygląd. Wygląda bardzo podobnie do wszystkich pozostałych Yeedi. Wydaje mi się, że kształt ma trochę inny, no bo nie jest taki idealnie okrągły. Co jeszcze mamy w zestawie? Super ciężki pojemnik na wodę. Matko, jaki on jest ciężki. I ma tutaj jakieś piny. Czy cóż to jest? Czyli musi mieć jakąś inteligencję. No, jest zbyt ciężki, żeby nie miał inteligencji. Ale on właśnie... A, czy on jest tak? W tym modelu on bodajże jest dociskany. Czyli mamy nowszy sposób mopowania. Teraz tylko pytanie, gdzie my to montujemy? Mój drogi, czekaj. A, to jest taka zaślepka? A może być bez zaślepki.
Switch to vacuum and mopping mode.
Tylko mi pomóż z tym. Czekaj, bo jakoś to ciężko włazi.
Dobrze to jest teraz? Chyba dobrze. Chyba taki musi trochę wystawać po prostu. Coś mu z niego padło. Okej, no taki wygląda na potężnego, porządnego. Co my tu jeszcze mamy w pudełeczku? Zasilacz i prosta stacja. Uuu, z jaką gąbką. Jak przyjemnie. Proszę na tym nie stawać. Tak jest. Taką stację możecie mieć, macie ją od razu w zestawie, aczkolwiek ja Wam zawsze rekomenduję te stacje do samoopróżnienia. Można je specjalnie dokupić, do tego Yeedi ona kosztuje około tysiaka. Ja ją mam z poprzedniego modelu, więc z nim ją przetestuję. Zobaczymy, jak się sprawują dwie kamery. Dzisiaj dzień głośnika. Dzień głośnika i naleśnika. Tak mi się zrymowało. Mam dla Was kolejny sprzęt Tronsmart Trip. Trip, czyli... Zapomniałem polskiego słowa. Wycieczka. Trip, czyli wycieczka. Czyli taki głośniczek na wycieczkę, idealny do tramwaju na przykład. Jeżeli nie chcecie nosić ze sobą niemieckiego hełmu od Ikei, możecie wziąć taki. Tronsmart typowo, czyli mamy elementy pomarańczowe z takim granatowo-niebieskim. Sporo na pudełku jest różnego rodzaju ikonek, o tym, że jest wodoodporny, to w sumie spoko, że ma specjalną taką zawieszkę, Quick Connect, że się szybko łączy. Dobra, to sprawdzimy, czy się szybko łączy. Ja muszę sobie sięgnąć po mój niezawodny nożyk. Gdzie to jeszcze trzeba przeciąć? Coś tu w ogóle z niego zostało z poprzedniego. Otworzysz się. W tym miejscu moim zdaniem sklejone, ale niech będzie. Pomarańczowy element wyciągnięty. Uuu. Żeby wszyscy na dzielni wiedzieli, że to Tronsmart. Duży ten napis. A mnie trochę za duży, jeżeli mam być szczery. Taki plastikowy trochę, szary, plastikowy. Lepsze by to było, gdyby był mniejszy. Z Bossa mi się kojarzy z tym, co mieliśmy go ostatnio. Co my tutaj mamy? Pewnie włącz, wyłącz, Bluetooth, ściszenie, odpalenie muzyczki, podgłośnienie. Od dołu mam zasilanie, jest USB-C, proszę bardzo, i jest jack. Możecie nosić głośnik i mieć do niego słuchawki. I wtedy jesteście kulturalni w W tramwaju na przykład. A tutaj ma takie specjalne, żeby on sobie mógł stać wygodnie. Co jeszcze mamy? Mamy kabelek. A, chyba żeby podłączyć go do na przykład telefonu. Jeżeli jeszcze macie takie wejście z mini jackiem. A tutaj mamy kabelek USB-C. No to co? IKEA odpaliłem, no to Tronsmarta też muszę. Głośnik sparowany, no to co? Znowu odpalamy go na muzyczce i zobaczymy, jak głośno gra. Jedne z najczęstszych pytań. Dosyć głośno. W sumie chyba porównywalnie z tą IKEA. Będę musiał wziąć jakieś urządzonko do mierzenia decybeli i zobaczyć, który z nich gra faktycznie głośniej. Ale wygląda tak w sumie trochę jak pendrive od Xiaomi, tylko taki większy. Ma taką formułę. W sumie nie wiem do końca, czy mi się podoba, czy nie. Wiem, na pewno jest plusem to, że można go postawić, bo Splasha, z tego co pamiętam, no musiał leżeć. Ten bardziej jest taki, żeby sobie postawić na przykład na stoliku, gdy będziecie grillować albo coś tam deseń. Co mi może się przydać. Sprawdzimy, porównamy dwa głośniki, żebyście wiedzieli, nawet trzy. IKEA, Bose i Tronsmart, który z nich najbardziej się nadaje na kemping. Ten unboxing dedykuję Krzyśkowi, który na pewno ucieszy się, że mamy dla niego siódmą kamerę Reolink do testów. Albo ósmą, nie wiem, dużo ich było. Był już Argus PT 2K, to teraz mamy Argusa PT bez 2K. Jeżeli chodzi o samo opakowanie, to dosyć standardowo. Jeżeli chodzi o jego wygląd, tutaj na pierwszym rzucie mamy to, jak kamerka wygląda. Jest czarna, poprzednia była biała, to na pewno. Ma 4 megapiksele, tutaj jest specjalna pieczęć, która mówi nam, że jest to oryginalny model. W sumie tyle. Otwieramy, patrzymy. Do not accept if seal is broken. It's not broken. Teraz już jest broken. Tego chyba nie było. Informacja, żeby ściągnąć aplikację Reolinka, żeby ją skonfigurować. To za to było zawsze. Be prepared, be Reolink. Tutaj zawsze mamy trochę makulatury, instrukcje i tak dalej. Nie jest inaczej i tym razem. Naklejki na kable? Nie, nie naklejki na kable. To jest naklejka, jak ją montować. Do sufitu 38 mm, do ściany 49 mm jest wężej i szerzej. Fajne. Dobra, potem mamy dość grubą instrukcję, czy jest tu język polski. Monte, Mo, Corsa, Auflanden. Nie ma, ale po angielsku jest. Jest instrukcja po angielsku. Jak zawsze w Reolinku są naklejeczki w wielu różnych językach. Nie ma po polsku niestety. Ale zastanawiam się, która by najbardziej działała. 24-hour video surveillance.
24 Stunden Videoüberwachung. Videosurveillance 24 eures. Videosurveillancja in 24 ore i 24 ores videovigilancja. Nie wiem, tylko po angielsku tak naprawdę umiem czytać. Niemiecki udaje. Dobra. Trochę makulatury kolejnej. I trochę makulatury kolejnej. To wygląda w sumie jak rysik od Apple'a. Tak. Tutaj go dali. Czekajcie, już wam pokażę pod kątem, żebyście widzieli. Cyk. Patrzysz? Czy to jest Apple Pen? Nie. To po prostu antenka. Wyciągamy inne rzeczy i mamy już kamerę. Pokaż kotku, co... Czuję się oszukany. Teraz mamy kamerę. Wygląda w sumie jak Argus PT, tylko że jest czarny, a tamten był biały. Żeby być szczery. Coś wydało dźwięk, który jest pewnie z głośników, które testowałem. Dobra. Z tyłu mamy power i mamy przycisk on-off. Cyk, przeciągamy i już zaczyna nam działać. Tutaj mamy wejście na naszą antenkę. No teraz ty gadasz.
Welcome to Reolink. Please install Reolink app and scan the QR code on the camera.
Nie teraz.
Willkommen bei Reolink.
Po niemiecku.
Bitte Reolink App installieren und den QR-Code auf der Kamera scannen.
Bienvenue à Reolink. Veuillez installer l'application Reolink et scanner le code QR sur la caméra. Benvenuto a Reolink. Si prega di installare l'app Reolink e scansionare il codice QR sulla telecamera.
Jeszcze po włosku brakuje.
Bienvenido a Reolink. Por favor, instale la aplicación Reolink y escanee el código QR en la cámara.
Nie, to jest po hiszpańsku chyba. To wcześniejsze był po włosku, czuję się oszukany. Dobra, przestaniesz gadać we wszystkich językach świata? Dziękuję. Co z tyłu mamy? Mamy antenkę.
Welcome to Reolink.
O matko jedyna.
Please install Reolink app and scan the QR code.
Sorry, to było drastyczne, ale ciągle by gadała. Tutaj mamy zasilanie mikro USB. Niestety ciągle jeszcze nie ma USB-C. Od tej strony montaż. Czekajcie, muszę go wam w pełni pokazać, jak wygląda. Dobra? Go można ściągnąć nawet tak wygodnie. Ale może tego nie będziemy teraz robić. Intryguje mnie, w jaki sposób można zamontować ją z różnymi wielkościami, jeżeli są na twardo otwory. Pewnie jeszcze do tego dojdziemy.
Niemniej jednak kamerka jest w ten sposób montowana, tak się prezentuje. Mamy nawet ładnie napis Reolink. O, ja trochę przesunę. Jeżeli chodzi o matrycę, to mamy 4 megapiksele, a jak sobie dam ją tutaj, tak, to mam dostęp do karty microSD, która znajduje się w tym miejscu. W zestawie oprócz samej kamery, która się prezentuje jak na rysunku, zobaczymy jeszcze pasek do montażu jej na różnego rodzaju słupach, na przykład gdy budujecie dom, kabel USB do micro USB do ładowania oraz zestaw montażowy razem z tym takim knefelkiem do resetowania. Ile tutaj mamy? Mamy 3 kołki, 3 śruby i to jest wszystko. Poza tym jeszcze, jak zawsze w zestawach z Reolinkiem, dostajemy panel słoneczny. Odpakowywałem go już wiele razy, ale możliwe, że to jest wasz pierwszy film z Reolinka, więc również to zrobię. Tylko sobie zrobię trochę porządku. Cyk. I pokażę Wam sam panel. Panel w każdym z tych modeli jest identyczny, co w sumie jest plusem, bo możecie wymieniać kamerę, a nie musicie wymieniać panelu. Opa. Otwórz się. Ponownie nas wita Be Prepared, Be Reolink i makulaturka. Jak zawsze. Jest tutaj również naklejka do montażu, która nam ułatwia montaż tego panelu. To jest zabezpieczenie. No i sam panel, który tak nadal się nie zmienił. Czyli tutaj mamy panel, kabel z micro USB. Chociaż nie wiem, czy on się nie zmienił, bo tutaj ma specjalną nakładkę gumową, żeby był odporny na warunki atmosferyczne. W sumie spoko, więc chyba jednak coś tam się zmieniło w tym nowym modelu panela. Tutaj dalej mamy elementy montażowe oraz to, na czym panel montujemy. Czekajcie, to jest trochę... Przez ten kabelek to nie jest takie proste. Ok. Załapał. Co mogę tak zrobić od początku? Proszę. Tak się prezentuje panel. Możecie go mieć pod dowolnym kątem, więc możecie go ustawić tam, gdzie faktycznie pada światło. I jest to dzisiejszy ostatni już unboxing. W tym pierwszym unboxingu na maj pewnie będą kolejne. Ja serdecznie dziękuję za to, że byliście z nami i jeżeli oglądacie nas gdzieś w okolicach weekendu majówkowego, to mam nadzieję, że spędzicie go bardzo przyjemnie i jak zawsze wpadajcie na SmartMe i witamy Was ciągle z świeżego, nowego biura.